No normalnie, kurwa, powerbank jest, kurwa. No, ogień jest. Głośnik Bluetooth jeszcze, kurwa, naładowany. No, chuj, prądu nie ma, kurwa, wysiadło wszystko. Ale Pato se poradzi, kurwa, ognisko rozpalę, będzie cieplej. Normalnie, kurwa. No. A co tam będę się pierdolił? No. Tam, kurwa, tydzień bez prądu wytrzymam, kurwa, przecież, nie? No, kurwa, nie w takiej dżungli, kurwa, się mieszkało. Dawaj to, kurwa, to się łatwiej zajara. No. Kurwa, ognisko zrobię, zaraz będzie cieplutko, kurwa. No. Gitarka, kurwa. No. Trzeba se, kurwa, radzić w życiu, kurwa, nie? No. Normalnie, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, nie? Chuj tam. Powerbanka se podładuję w autobusie darmowym, kurwa. No. I chuj, kurwa. Nie no, beka na maksa, kurwa, nie? Ale Pato, kurwa, harcerzem był kiedyś, kurwa. No, no jaraj się, kurwa, nie wkurwiaj mnie. No. Kurwa! Gdzie jest, kurwa, Koko? Ile tych kresek jest, kurwa? 4, kurwa. No to kurwa. To nie jest źle. Najważniejsze, że jest Bronx. No. I wiadro. No. Taki to pożyje. No. Okno otworzyłem, żeby się trochę wywietrzyło po tym dymie. Chuj, założę kurtkę, kurwa, i chuj, mogę w kurtce spać, nie? Przecież to jeszcze nie jest No to nie jest zima do chuja. No. Normalnie. No. A, posprzątałem na stole ładnie, kurwa, nie? No. Tu ładnie, kurwa. Tu sobie wieszaczki porobiłem na ścianę. Na kietę złotą. No. Tu normalnie na inne graty i od razu, kurwa, lepiej, nie? No. Normalnie, kurwa. Chuj, najwyżej jutro kompa do Lombardu oddam i odbiorę za tydzień. No bo co zrobię, kurwa? <laughs> A, jeszcze, kurwa, zobaczę, czy jest gaz w kuchence z ciekawości. Czy będą odcinki Gotuj z Pato? Nie, no musi być gaz, kurwa. Ty nie tym, ale leci, no. Leci i jebie, kurwa. No. Normalnie, kurwa. Kurwa. Gdzie jest, kurwa, Koko?
Nie no, ciemno jak w dupie, ale nie u Murzyna, tylko normalnie, no. U Afroamerykanina. Nie, Kokolow? No, normalnie, kurwa. Kurwa, nie chcę się jarać. Dobra, kończę odcinek, kurwa. No. I normalnie tam za tydzień będą streamy, kurwa, nie? Jak odbiorę kompa z Lombardu. No. O kurwa. Telewizora nie, Xboxa też nie. Kompa wyjebie, bo i tak go nie używam, kurwa. Bez prądu na chuj mi to potrzebne. No. Dobra, pozdro wszystkim. Patokor serdecznie pozdrawia. Normalnie, bez prądu. Koko! No, a jutro normalnie, nie? W autobusie na pewno kogoś spotkam, nie? Kto mi Bronxa postawi. Także z pragnienia to ja nie umrę. Dobra, pozdrowionka.